Proszę pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ponieważ byłem kilkakrotnie przywoływany w, w ewentualnym swoim działaniu, to chciałbym powiedzieć, jeśli chodzi o zmianę statutu, pan przewodniczący Rady na y, którejś sesji wstecz, myślę, że na poprzedniej, tak, y, po naszej rozmowie stwierdził i to, to obydwaj żeśmy jakby doszli do tego przekonania, że czas nie jest dobry na zmianę statutu w tej chwili i niech to robią państwo radni i organy wykonawcze w następnej kadencji. Natomiast y, jeśli chodzi o obecny stan statutu i stan prawny, y, to pan wojewoda oprócz zasygnalizowania, że należy go zmienić, również ma y, uprawnienia, żeby wystąpić do sądu w sprawie uchylenia. Pan wojewoda nie jest bez uprawnień. Co prawda minął okres, kiedy mógł uchylić uchwałę, ale do sądu o, o uchylenie tego statutu ma uprawnienia. Więc to była sugestia tylko, żeby to, to, to podjąć. Natomiast y, ja ku naszej też refleksji, bo myślę, że warto też brać z tego faktu przykład, że nawet ustawy, jeśli są niezgodne z konstytucją, to nie są nieobowiązujące od, od chwili uchylenia przez Trybunał, chyba że data uchylenia jest natychmiastowa, ale najczęściej Trybunał Konstytucyjny nakazuje zmianę tej ustawy. I tak samo jest tutaj. W moim przekonaniu, że do momentu, kiedy uchwała przyjmująca statut nie zostanie zmieniona lub uchylona, to statut obowiązuje. Dopiero wtedy, kiedy zostanie dokonany, no właśnie, a państwo kwestionujecie, że nie obowiązuje.
Nie, my nie kwestionujemy.
Tak. No słyszę, że...
Kwestionujemy te zapisy, które są niezgodne z, zgodne z prawem.
My stosujemy akt prawny przyjęty.
Proszę, spokój.
Ale, ale statut, statut obowiązuje.
Proszę o spokój.
Natomiast, proszę państwa, jeszcze element wyroków, wyroków naczelnych sądów administracyjnych. No, tu przywoływany pewnie jeden, drugi. Ja przez numer nie mogę jakby dojść do przekonania, który to jest wyrok, ale to nie jest wyrok w składzie, w składzie siedmiu sędziów, który obowiązuje, jest wyrokiem obowiązującym. Jest to wyrok w sprawie. I, i równie dobrze wyrok w naszej sprawie może być inny niż w sprawie konkretnej tamtych przypadków. Natomiast chciałbym tak też taką refleksją odnośnie przepraszania. To, że człowiek przeprasza, to świadczy o jego wielkości, a nie o jego małości, więc to, że ktoś przeprosi, to jest bardzo dobre. Jeśli nawet czasami uznaje, że nie popełnił błędu, a to słowo jest nam bardziej potrzebne, częściej potrzebne, dziękuję i przepraszam, niż mówienie, że nie przeproszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.